Łazienka to jedno z najbardziej wymagających pomieszczeń w domu. Wilgoć, para wodna i zmienne temperatury sprawiają, że wiele osób rezygnuje z dekoracji ścian już na etapie planowania. Czy słusznie? Przez lata panowało przekonanie, że sztukateria i dekoracje ścienne nie sprawdzają się w łazience. Najczęstsze obawy dotyczyły pęcznienia materiału, odklejania się elementów oraz utraty estetyki po kilku miesiącach użytkowania. W praktyce problemem nie była sama dekoracja, lecz materiał, z którego była wykonana oraz sposób jej zastosowania. Nowoczesne dekoracje ścienne projektowane są z myślą o takich warunkach jak łazienka czy kuchnia. Kluczowe znaczenie ma materiał, który nie chłonie wilgoci, nie pęcznieje i zachowuje stabilność wymiarową. Oznacza to, że dekoracja nie reaguje na parę wodną i nie zmienia swojego kształtu, nawet przy codziennym użytkowaniu łazienki. Równie istotny jest sposób montażu. Dekoracje montowane na dedykowane kleje tworzą trwałe i szczelne połączenie ze ścianą bez ryzyka odspajania się elementów. W łazience dekoracje ścienne najczęściej stosuje się punktowo, jako ramki, podziały ściany lub obramowania strefy lustra i wanny. Nie chodzi o to, aby dekorować całe pomieszczenie, lecz o wprowadzenie detalu, który porządkuje przestrzeń i nadaje jej spójny wygląd. To rozwiązanie sprawdza się zarówno w projektach prywatnych, jak i w realizacjach przygotowywanych przez architektów. Najczęstsze problemy wynikają z trzech błędów: zastosowania materiałów nieprzystosowanych do wilgoci, nieprawidłowego przygotowania podłoża oraz braku zaplanowania układu dekoracji na etapie projektu. Dekoracje ścienne, podobnie jak płytki czy armatura, powinny być elementem przemyślanego projektu, a nie dodatkiem na ostatnim etapie prac. Czy sztukateria nadaje się do łazienki? Tak, pod warunkiem, że wybierzemy odpowiedni materiał i zastosujemy go świadomie. Nowoczesne dekoracje ścienne nie są już wyłącznie elementem salonów czy sypialni. Coraz częściej stają się detalem, który porządkuje także bardziej wymagające przestrzenie. Jeśli interesują Cię praktyczne odpowiedzi na podobne pytania, na kanale Mardom Decor regularnie poruszamy tematy związane z dekoracją i wykończeniem wnętrz.